Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku bliźniąt, bo to jest dla Was horoskop na listopad dwa tysiące dziewiętnasty rok. Zobaczymy, co się wydarzy. Na koniec oczywiście karty wizji Ciro Marchettiego. Proszę bardzo, przepiękne. Jak zwykle. A cóż, poza tym dowiemy się, jaka ogólna energia, co się uda, co nie uda, praca, finanse, urzędy, wyjazdy, miłość, uczucia, zdrowie, ostrzeżenia, rady. Także oglądajcie. Przypominam też wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz. Piszcie je na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Jeśli pytacie o kogoś, również musi być imię i data urodzenia, bo to jest jakby to jest wasza wibracja urodzeniowa, imieninowa i ja z tego mogę powróżyć, bo inaczej jak nie ma daty urodzenia, bo nieraz pytacie się, czy Janek mnie kocha, ale nie mam jego daty urodzenia. No trudno, jak nie masz, no to się musisz dowiedzieć, bo inaczej no taką właściwie wróżbę to można sobie wyrzucić do śmietnika. Poza tym cóż, możecie potem korzystać z pytań po dziesięć złotych i te właśnie darmowe, i te po dziesięć złotych, to już bez ile tam chcecie, dziesięć złotych za pytanie, możecie trzy pytania zadać, cztery, jak to się mówi. I po prostu wszystko jest w filmikach publicznych, tak? Jeśli chcecie prywatnie, no to już musicie się ze mną umawiać. Ja mogę Wam mailowo odpowiedzieć na dwa, trzy pytania, nie ma problemu. Mogę Wam nagrać też filmik prywatny z Waszymi pytaniami prywatnie. No ale oczywiście wiadomo, że tu jest, jest jakby inna cena, także od razu mówię. A możecie też się na telefon umówić, na wróżenie, czy na Skype'a, Messengera, Whatsappa, Vipera, na co tylko chcecie. Także zachęcam do współpracy. Poza tym też robię oczyszczenia, wzmacniania energetyczne. No bardzo, bardzo to jest fajne i przydatne. Również to jest nagrane w filmiku prywatnym dla Was, żebyście mieli to na pamiątkę. <laughs> No tam wszystko wyjaśniam, tak? Niektórym mówię, czy byli starą duszą, czy mają misję do wykonania, blokady jakie są, klątwy, uroki, złorzeczenia sprawdzam, zdrowie oczywiście jak widzę, że coś jest ze zdrowiem nie tak, wysyłam do lekarza, także się tutaj przygotujcie. <laughs> No nie zawsze tak jest, ale niestety nieraz wychodzi, że trzeba pójść do lekarza i się przebadać, ale też oczyszczenie i wzmocnienie energetyczne, jeśli jest, to też troszkę pomaga w zdrowiu, bo wiadomo, jak jest czakra energetycznie zanieczyszczona, na przykład czakra serca, no to boli nas te serce, jakoś tak źle się czujemy, idziemy do lekarza, lekarz mówi, że wszystko jest okej, a my dalej się źle czujemy, czyli to wiadomo, że tutaj już trzeba działać energetycznie, oczyszczam wahadłem, białą szałwią, Palo Santi, także bardzo fajna sprawa. Sprawdzam wasze rodziny też, czy od strony ojca, czy matki coś nie przylazło, poprzednie wcielenie, co macie do przerobienia w tym życiu, no jak to życie mniej więcej będzie wyglądało, czy jakieś ciężkie przeżycia jeszcze przed wami. Także zamawiajcie, <clears throat> nie jest to taka droga usługa, a jest bardzo naprawdę interesujące i ciekawe. Dużo osób pisze, że właśnie im to pomogło stanąć na nogi, dlatego zachęcam. Sama też robię sobie takie oczyszczenia, także może jeszcze dlatego chodzę. <laughs> Poza tym, kochane bliźnięta moje, rytuały robię bez szkody dla nikogo. Z rytuałów nie ma filmiku, bo ja to robię zawsze tylko w pełnię i w nów księżyca, czyli raz w miesiącu jest pełnia, raz nów. Możecie sobie zamówić właśnie też, żeby zmienić tą waszą energię, czy na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy pracy, czy zdjęcia złych energii, sytuacji, ludzi, żeby się jeszcze oczyścić, żeby jeszcze coś fajnego się wydarzyło w waszym życiu. Możecie to zrobić dla siebie, a co? Też mówię od razu, że to nie jest droga usługa, bo jak wy mi piszecie, że za coś żeście ileś tam zapłacili, to jestem w szoku. Także nie dajcie się naciągać na jakieś straszne sumy, bo no, no nie, no jak ktoś, no, ktoś jest nastawiony na pomaganie, no to też nie może z człowieka jakby zdzierać skóry. Co jeszcze? No pamiętajcie, że dwa tysiące dwudziesty nadchodzi, czyli robię horoskopy z kart Tarota czy z kart Lenormand. Taką wielką tablicę układam, jak ktoś lubi karty Lenormand, to czemu nie? No i jeszcze mogę Wam horoskop oczywiście kartami anielskimi zrobić, także jeśli ktoś nie lubi takich, tego naszego tarota, no to są jeszcze karty anielskie. Ja wróżę ze wszystkiego, także nie ma problemu. <laughs> Dobrze, zaczynamy. Ogólna energia w listopadzie dla bliźniąt.
Yy, ogólnie mm, niektóre właśnie tutaj bliźnięta będą wychodziły z problemów finansowych. Ja wiem, że wszyscy nie mają może tych problemów, ale te, co właśnie były w takich problemach, zaczną pomału podnosić się do góry. Do końca, do tutaj do zimy powinniście wyjść ogólnie całkowicie z jakichś problemów. Jest spełnienie swojego jakiegoś marzenia. Może nie jest to du- duże marzenie, ale jest sukces też, który po ciężkich trudach w końcu uda Wam się osiągnąć. Taki sukces swój, własny. No wiadomo, że każdy ma jakieś tam inne priorytety. Co jeszcze? Odpoczynek, jakiś taki odpoczynek w listopadzie. Także myślę, że tutaj trochę dla siebie coś zrobicie. Relaks, odpoczynek, spełnienie marzenia, wychodzenie z jakichś problemów. Także myślę, że to jest dobra energia na listopad. Co Wam wyjdzie, a co nie wyjdzie? I sprawdzamy, co tu wyjdzie dla bliźniąt właśnie, a co nie wyjdzie. Co wyjdzie? Powiem tak, bliźniaczki moje kochane. Jest uspokojenie w, w sferze rodzinnej, uczuciowej. Możecie też kogoś fajnego poznać, to Wam wyjdzie, jeśli potrzebujecie właśnie jakiegoś partnera lub przyjaciela, przyjaciółki. Też to jest coś takiego, że, że to Wam się może właśnie udać w tym miesiącu, listopadzie i, i wyjść też z jakichś takich mm, impasów, problemów małych, domowych, rodzinnych, uczuciowych. To jest bardzo dobre. Co do, co się nie uda, no nie uda się odzyskać jakiegoś miłości kogoś, tak? Nie do końca tutaj widać, może, może coś się stanie, nie wiem, z waszym przyjacielem, przyjaciółką, może ktoś odjedzie, odejdzie. Nieraz wi- wiadomo, niektórzy odchodzą, bo są chorzy, tak? Ja mówię też o takich poważniejszych sprawach, nie, że ktoś was zostawia i rzuca i idzie, tylko też piątka właśnie kielich, kielichów to jest często żałoba, to jest smutek. Może dlatego też ta karta wyszła, bo ogólnie może być coś takiego, że to taki trochę jest listopad, to jest jednak trochę taki e, melancholijny miesiąc. E, Może będziecie za kimś tęsknić, może ta tęsknota Wam nie, nie ujdzie, nie przejdzie. E, Także coś takiego emocjonalnego bardzo. I praca. Oczywiście jest horoskop taki, taki bardzo rozbudowany. Praca, finanse, tak, inwestycje, a my tutaj ogólnie sprawdzamy, jak będzie w pracy u bliźniąt w listopadzie.
No niektóre będą tutaj właśnie bliźnięta miały pomysł nowy na pracę, na siebie, jakiś nowy projekt. Jest trochę kłótni i jest przepychanek w pracy, no niestety. Tutaj może być problem, jak ktoś ma szefa czy szefową, to niestety tutaj jakieś takie nadwyrężanie waszego spokoju i widać, że po prostu przestaniecie siedzieć już cicho. Jak ktoś, już żeście siedzieli cicho, a teraz przestaniecie. Po prostu jeśli ktoś was będzie zaczepiał, będziecie się bronić. Nawet widać tutaj, że możecie po całkiem powiedzieć dość i na przykład szukać sobie nowej pracy. Także powiem wam, że może być ostro. No wiadomo, nie musi. Też ta piątka buław właśnie, to jest taka zazdrość, zawiść. Ktoś coś za plecami naszymi robi, obgadują nas. No ale to jest właśnie życie. Finanse. A co z fi- O, znowu wyszedł ten król. Co ten król buław tutaj? No właśnie, może będzie chciał wam skrócić pensję. <laughs> Hmm. Powiem tak, no jako na inwestycje, no to będziecie musieli brać jakiś kredyt albo jeszcze czekać do końca pewne rzeczy nieskończone. E, może tutaj jakiś właśnie remont się nie uda, bo karta wieży przy jakimś mężczyźnie, może to jakiś fachowiec wam zepsuje coś, to ja powiem szczerze, że tak może i być. No, karty można różnie interpretować, ale cóż, no będzie dobrze, będzie dobrze. Te, te tutaj bliźnięta, które zarabiają same, no są w królu monet, czyli cały czas ta praca będzie, zarobki będą, a że niektóre inwestycje nie wyjdą, no to trudno, tak? No nieraz je ponosimy ryzyko i później niestety za to płacimy z własnej kieszeni. Urzędy, nauka i egzaminy. Sprawdźmy, co tutaj jest. Jakieś sprawy sądowe, czy tutaj coś będzie. No, sprawy sądowe będą się toczyć dalej, nie będą rozstrzygnięte, tutaj trzeba uważać. E, ogólnie, e, jeśli, jeśli e, uczycie się, jeśli chcecie, to zdacie egzamin, ale to e, no, sam, sam każdy tą energetykę swoją wyczuje, bo nieraz człowiek się nie nauczy i też zda, tak? Albo jakąś tam, e, jaką, jakimś cudem. Ale tutaj no, bliźnięta raczej będą się przykładać i dlatego też gdyby były jakieś egzaminy, jakieś takie sprawy właśnie związane z uczeniem się, no to Wam się to uda zdać. Co poza tym?
Nie ma jakichś trudnych bardzo spraw urzędowych. Jedną sprawę no, będziecie musieli gdzieś jechać, żeby załatwić. No też wiadomo, dodatkowe coś, dodatkowe, może dodatkowa praca, może dodatkowe finanse i trzeba będzie coś podpisywać. Także myślę, że tutaj dosyć dobrze to wygląda w tych urzędach. No i teraz wyjazdy i przeprowadzki. O, wyjazd, proszę. Na pewno jakiś wyjazd jeden może nie wyjść, tak? Bo jest zatrzymanie, po prostu też może być, że ktoś do Was będzie miał przyjechać, a nie przyjedzie. Jakaś kobieta obieca, nie przyjedzie. No, tu trudno, tak? Ale ogólnie bardzo dobrze wszystko wygląda, tak? Jeśli będziecie chcieli się przeprowadzać, możecie się przeprowadzać. Nawet, nawet bym powiedziała, że to jest jakby wasze skryte jakieś marzenie, <laughs> żeby w końcu zmienić miejsce zamieszkania. No niektóre z Was będą do końca zimy się przeprowadzać, ale w końcu się przeprowadzicie. Co do wyjazdów, yy, udane wyjazdy, tak? Jest, jest jakiś wyjazd, zupełnie może być niespodzianką dla Was, jeszcze teraz o nim możecie nie wiedzieć, ale jest tutaj ten wyjazd, także pojedziecie. Jeden jest nieudany, ale mówię, czy to ktoś obieca, że przyjedzie, a nie przyjedzie, to jest coś takiego raczej, że, że ta osoba do Was nie dojedzie, a obiecała, ale nie. No i teraz miłość, uczucia, emocje. Oczywiście jest horoskop taki rozbudowany na moim kanale. Szukajcie. Miłość, horoskop miłości na listopad dwa tysiące dziewiętnastego. Wróżka Astylla radzi i ostrzega. Szukajcie. No a tutaj tak ogólnie, jakie te emocje będą, jaka ta miłość przy Was. No i znowu jakiś problem w rodzinie, właśnie emocjonalny. Czyli znowu wychodzi kobieta, tylko znowu, no kobieta z rodziny może się rozchorować, może tutaj taki smutek Was opanować, yy, rzeczywiście, i może dlatego nie przyjedzie albo nie przyjdzie do Was, nie odwiedzi Was, to Wy będziecie musieli chyba jechać i, i, i po prostu ją pocieszać. W każdym bądź razie emocje takie trochę osamotnienie, jakaś rywalka na Waszej drodze, nie będzie Wam się chciało za bardzo walczyć, na przykład o, o swojego partnera lub partnerkę. No ale cóż, zawalczycie. Na końcu wyszedł um, as mieczy, Bo mogą być takie emocje jakieś takie rozdygotane, rozlatane. Raz będziecie się cieszyć, raz za chwilę już będziecie smutni. Także tutaj rzeczywiście dużo takich przeżyć w sobie emocjonalnych, ale nie jest źle. No oprócz tego, że właśnie coś z jakąś kobietką. Dobrze, teraz sprawdzamy zdrowie, energetykę, jaka będzie w listopadzie dla właśnie bliźniąt. <clears throat> Powiem tak, dosyć fajna ta energia jest, tylko jest ta, ta karta wieży tutaj, no ona może oznaczać, że, że po prostu no, pewna sprawa właśnie finansowa nie wyjdzie lub, lub coś się zepsuje właśnie w pracy, ale też ogólnie może oznaczać, że będzie Was bolał kręgosłup, kręgosłup, uważajcie, zapaleniowe stany tutaj w dolnym kręgosłupie, też ręce Was będą coś tam bolały albo łokcie, także no takie rzeczy. No krążeniówka lekko, krążeniówka się też pokazuje i oczy, oczy właśnie, takie pieczenie, bo pieczenie oczu, coś takiego, czyli na to uważajcie. E, ogólnie no, na szczęście jest w sercu karta gwiazdy, czyli macie dobre serce, kierujcie się sercem. No a co będzie, to będzie, no. <laughs> Energia nie jest zła, chociaż i cały czas taki impas wychodzi u Was w głowie, że jakaś nierozwiązana sytuacja i to wszędzie po prostu. Może nie będzie Wam się chciało rozwiązywać jeszcze w listopadzie jakichś trudnych sytuacji. No i teraz ostrzeżenia. Czy jakieś dodatkowe są ostrzeżenia? O, i karta gwiazdy. Może macie jakąś ochronę. I znowu ta piątka. Ach, ta piątka. Ona mi się nie podoba nigdy. Ona zawsze jakiś smutek, żałobę, frustrację, niezadowolenie. Ostrzeżenia, no cóż, no przed tym smutkiem, tak, żeby nawet jeśli by się coś wydarzyło, to żebyście się od razu tak jakby nie podłamywali, nie załamywali. Wszystko jest jakby, każda sytuacja jest do rozwiązania, no chyba że już jest bardzo źle, ale tutaj bym powiedziała, że no pewne ograniczenia, no może nie będziecie mogli wy pojechać właśnie do tej osoby chorej, czy, czy ktoś was poprosi o pomoc, a będzie trudno wam się wyrwać.
To jest ostrzeżenie, tak, żeby nie myśleć tylko o sobie, niestety. Tak bym powiedziała. Czyli musicie znaleźć siłę, moc, żeby pomóc komuś. Musicie dla tej osoby coś zrobić. To jest wasze przeznaczenie. Tak mi się wydaje, bo ta karta gwiazdy to też jest przeznaczenie właśnie. Może dla wszystkich bliźniąt ten listopad będzie jakimś wyzwaniem. Może jakaś misja do spełnienia. <clears throat> Rada jeszcze. Zobaczymy, jaka rada dla bliźniąt. Co tu wyjdzie? No, żebyście trochę zaczęli wychodzić z osamotnienia. No, można mieć nawet męża, można mieć, nie wiem, dzieci, a można czuć się osamotnionym. Żeby troszeczkę wychodzić z tego osamotnienia, żeby nie wracać też do przeszłości cały czas. Zająć się sobą, zrobić coś dla siebie, dla swojego wyglądu, dla swojego, nie wiem, no odpocząć właśnie, z, kupić sobie coś, żeby się tak jakby wzmocnić, pocieszyć, także taka tu jest rada. A zobaczymy teraz kartę wizji dla bliźniąt i co tutaj wyjdzie. Zobaczmy. Bliźnięta. I powiem Wam, że to jest taka smutna dziewczyna właśnie. Powiem Wam, że taka smutna dziewczyna, która na coś czeka, która czegoś pragnie, trzyma lalkę, a tu już widać jest taka dorosła, ale trzyma tą lalkę kurczowo. Co to znaczy? To są właśnie wspomnienia, wspomnienia. Może coś do Was z przeszłości wróci właśnie. Pamiętaj, że wspomnienia, przebyte lekcje, dokonane wybory są cennym nabytkiem. Zamknij oczy i przypomnij sobie czułe momenty z radości dzieciństwa. O, właśnie, tutaj tak jakby wracanie, że żeby wracać jednak do tej przeszłości, a no tam ra, raczej karta rady powiedziała, żeby, o, żeby raczej właśnie mm, nie, nie wracać już, nie, nie wracać do przeszłości, bo przeszłość trochę Was wstrzymuje. Ja bym właśnie tu powiedziała, że ta karta właśnie oznacza, że ktoś z przeszłości do Was wróci. No na przykład, nie wiem, no dowiecie się na przykład, że y, wasza koleżanka, przyjaciółka y, choruje, y, no i trzeba do niej będzie pojechać, chociaż będą różne przeszkody. No na przykład jak ja bym się dowiedziała, że moja przyjaciółka choruje, a mieszka ode mnie powiedzmy pięćset kilometrów, bo tyle się wyprowadziłam od, od miejsca, w którym kiedyś mieszkałam, To bym do niej pojechała. Chociaż mam bardzo dużo pracy, tak? Ale bym musiała tutaj, no właśnie, tu bym musiała podjąć wybór, co dalej z tym zrobić. No dobrze, kochane bliźnięta, ja Wam życzę, żeby ten listopad był jednak wesoły. No będzie dużo też dobrych momentów. Ja myślę, że tak. To może być tylko taki jeden moment, to może być taka jedna Wasza misja w tym miesiącu do wykonania. Ale słuchajcie, będzie dobrze, trzymajcie się cieplutko. <laughs> I cóż, niech magia będzie z Wami. Żyjcie radośnie, subskrybujcie i lajkujcie Wróżkę Astyllę. I co? Do usłyszenia. Pa, pa!